Poznajecie? Co to jest za deska rozdzielcza? Pokażę Wam, że to nie jest żart. Że to naprawdę chodzi. Świeci, wszystko jest w porządku, światła są. Teraz Wam opowiem krótką historię. Zgasimy sobie to. Jest to moja prywatna, osobista <laughs> A-klasa, którą dostałem od jednego z widzów. Całkowicie, <laughs> całkowicie za free, no bo było dużo problemów. Nie odpalała, miała jakieś inne problemy elektroniczne, były problemy z tulejkami na wahaczach, wyrwała się linka ręcznego z uchwytem z podłogi. To wszystko już porobione. Auto gotowe do jazdy. Tam zobaczycie, o teraz sto dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu. I wszystko było w porządku. Jak już wjeżdżałem na wymianę tulejek bez mała, to A-klasa się podpaliła. Tak, i to nie jest żart. Ta A-klasa się podpaliła. I zobaczcie, spaliła tutaj, spaliła sobie podsufitkę, wyhajcowała sobie tutaj przysłonkę, tu troszkę, tu troszkę więcej jak troszkę. Wypaliła sobie te plastiki, a mianowicie już Wam powiem dlaczego. Akumulator jest tutaj, w podłodze. Tego akumulatora nie było. Zamiast akumulatora podpiąłem boostera, czyli takiego e, jump starter, można powiedzieć, urządzenie rozruchowe, z którego kiedyś wyrzuciłem e, diodę. Taką diodę, która jednokierunkowo wysyła prąd, ale nie jesteśmy w stanie, nie jesteśmy w stanie tymi samymi kablami ładować tego urządzenia. Oczywiście wyrzuciłem dlatego, że ta dioda zdechła. I, i wyrzucając tą diodę spowodowałem, że alternator był w stanie naładować z powrotem te, tego boostera, te urządzenie rozruchowe. No i oczywiście, jak wiemy, takie baterie się nie nadają do ładowania e, dużym amperażem, tylko małym amperażem w długiej ilości godzin, co powoduje, że te e, rzeczy nie puchną. Te akumulatorki, które tam są, e, L I P O cztery, po prostu nie puchną. Prawdopodobnie tak jest. No ale u mnie spuchły, zapaliły się. Brakło trzech sekund od momentu wjazdu. One, ja tą A-klasą wjechałem na podnośnik i poleciałem, coś tam sobie patrzę. Eee, pożarówki, aha, pożarów, po podświetlenie do tablicy rozdzielczej, bo tego podświetlenia nie było. No i poleciałem po prostu za róg, się schowałem i szukam sobie tych żarówek. I po około trzech sekundach oczywiście się to zapaliło. Ogień był straszny, ale ekspresowo się to zajęło. Tak się to szybko zajęło, że dobrze, że miałem szyby pozamykane. To się to wszystko tu udusiło i gotowało się. Udusiło się to wszystko i gotowało się tu w kabinie. Oczywiście ogień, który wychodził, wychodził centralnie tu właśnie na schowek. I to wszystko jest ugotowane. Tu się nic więcej nie popaliło. Tu się troszkę takie zrobiło szarawe. To jest wszystko do odratowania. Po, powiedzmy, że to jest do umycia. I, i ten element jest do umycia. To już muszę oprzeć.
Schowek niestety się schajcował dosyć mocno, ale jest plan. Jest plan. O, światełko trzeba zrobić. Czy to światełko działa z kluczykiem? A nie, działa. Patrzcie. Działa z kluczykiem. Także e, poobszywam to wszystko tak, jak ma być. Porobię. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie w miarę. I A-klasa będzie na sprzedaż, bo tak? A więc pomysł jest taki. Po prostu ten panel wraz z tym panelem środkowym, tym panelem, tym panelem, tym i schowkiem obszywamy materiałem. <laughs> Znaczy, będziecie się śmiali, ja to zrobię sam. Tak samo, tak samo robię podsufit, tak samo robię podsufitkę i, i te przysłonki. Może i bym poszukał wnętrza tego, tej A-klasy, ale wiecie, co jest straszny problem, bo te A-klasy już chyba wyginęły jak mamuty. I nikt, na razie nie umiałem u nikogo znaleźć na aukcji po prostu takiego środka, który by jakoś wyglądał. Dlatego wpadłem na pomysł, że to ulepię sam. Tu coś jeszcze wytnę, bo tu coś pękło. Tu coś wytnę, tu coś wyrzucę. I po prostu obszyję to, obkleję to dywanem tak jak umiem. Te elementy będę się starał zrobić na aucie. To, co idzie ściągnąć, to zdemontuję. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Może będzie śmiechowo, może nie. W pierwszej kolejności zamiast tutaj robić te rzeczy, co się da, to odkręcę, ale żeby się za dużo nie narobić, bo oczywiście nie sztuka się narobić. I tak jak mówię, ta klasa też nie będzie kosztowała jakiegoś majątku. To będzie tak celem. No szkoda go uśmiercić, bo technicznie auto jest idealnie sprawne. Tylnie zawieszenie, przednie zawieszenie, hamulce porobio-, porobione przez poprzedniego właściciela. Wszystko jest na tip-top. Nowa cewka zapłonowa, nowe świece, przepustnica. No naprawdę strasznie dużo pracy ktoś wcześniej wsadził w to auto. A teraz ja bym go musiał uśmiercić. Myślę, że nie. Dam mu drugie życie po prostu. Dostanie środek indywidual, będzie, <laughs> będzie obszyty tak jak umie. A podsufitkę e, też obszyję, obkleję. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie demontuję plastiki i ściągam podsufitkę i zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Także co, to na tyle. Później Wam pokażę, jak to będzie wyglądać. No, przygrillowała się fajnie. A więc robimy aktualizację tematu A-klasa. <laughs> I powiem Wam, że majster się tu uczył oklejać wnętrze. <laughs> Nie robię tego zawodowo. Patrzcie, podsufitka jest ładna. Może nie jakoś super ponaciągana, bo robiłem to pierwszy raz, ale już lepiej wygląda jak po tym pożarze, co było wcześniej. Widzimy, tam widzimy bufet ładnie oklejony. To jest tak zwany e, jeans design. <laughs> Już Wam pokażę, o co chodzi.
No z podsufitki jestem w sumie prawie zadowolony, żeby nie te zmarszczki tutaj, tu w tym miejscu. Żeby nie te zmarszczki, no ale tu mamy przysłonki też, też mamy przysłonki w wersji jeans, e, Jeans Design. Tu mamy kokpit środkowy. Oczywiście tu gdzieniegdzie go pobrudziłem rękami tu w tym miejscu. No ale to jakby e, uczyłem się, uczyłem się, także jeszcze tutaj troszkę, troszkę musiałem popracować nad tym i na, na noszenie kleju i nanoszenie, i nanoszenie kleju na materiał i nanoszenie kleju na powierzchnię. To są jakby dwa różne, e, dwie różne metody i ja tak eksperymentowałem. Na niektórych wyszło mi lepiej, na niektórych gorzej. Na przykład ten panel tutaj wyszedł fajnie, schowek wyszedł delikatnie e, podobnie, no tu wyszło słabo, bo tu mi się zmarszczka zrobiła w tym miejscu, ale szczerze, tak samo tutaj też ten materiał też mi gdzieś tam nie, nie poszedł po mojej myśli, no ale też nie ma co narzekać, wyszło w miarę. Jeszcze tutaj, gdzie przyciski są, muszę przykleić e, znaczniki, gdzie jest ciemniej, jaśniej i cała reszta. I co? Myślę, że wyszło całkiem nieźle. Tutaj podsufitka już wygląda lepiej, jak wcześniej taka wypalona. Przysłonki przeciwsłoneczne nie mają już lusterek, więc nie będzie co otwierać. I przynajmniej nie będzie zaglądania podczas jazdy. A cała reszta, muszę Wam pokazać, że wyszła, no myślę, że w miarę. Myślę, że w miarę poza tymi zmarszczkami. Oczywiście to jest cela, to, to miało na celu jakieś takie zabawy w kwestii, a nauczę się, zrobię przy tym. Może ktoś się zdecyduje na tą A-klasę, także zobaczymy tam przy poduszce, bo od razu Wam dopowiem, przy tej poduszce powietrznej prawdopodobnie podetnę, e, tam jak jest oryginalne przetłoczenie, podetnę tą, ten materiał. Mogę to zrobić tak bardzo delikatnie, taką lutownicą, że będzie przecięcie widoczne, ale będą krawędzie ładnie przytopione, więc jak poduszka będzie chciała wyskoczyć, to sobie wyskoczy. Zresztą z tym materiałem nawet jakby poduszka chciała wyskoczyć, to bez problemu to rozerwie, bo on jest bardzo delikatny. Ale żeby miało to ręce i nogi, to na pewno to jeszcze zmienimy. I co? No fajna klasa, fajna klasa. Ja tak jak mówię, to nie jest dla mnie, ja tym jeździł nie będę. Teraz oczywiście tylko, e, teraz oczywiście tylko zrobić jej przegląd. I autko do jazdy. Tu jeszcze jakiegoś małego plastiku brakuje. Coś tutaj się wymyśli. No i najważniejsze jest to, że to jest elegant. Elegancki. Ale niestety już nie będzie elegancki, będzie teraz e, tak zwany jeans design. Także to na tyle.
I co? Wyraźcie swoją opinię. Czy wy żeście, czy wy byście w taką A-klasę coś, cokolwiek ładowali pieniędzy i naprawiali ją? Mi po prostu szkoda, bo ona technicznie jest idealnie sprawna, a szkoda się pozbywać auta, jak, jak mechanicznie, technicznie jest sprawna, tylko wizualnie była słaba. Teraz już nie. Teraz już wygląda jeszcze gorzej jak wcześniej. Także to na tyle. Wyraźcie swoją opinię i czekamy na kolejny challenge. A więc robimy aktu-, aktualizację tematu wsparcie majstra. Pozostawiam Wam pod opisem filmów możliwość wsparcia mnie na zrzutce, na Patronite, na Revolucie, na PayPalu, na koncie bankowym. Także jest też komunikator, jest mail podany, jest podany numer telefonu, na którym jest WhatsApp. Za jakiś czas niektóre elementy się zmienią pod tym opisem, czyli wygaśnie zrzutka i prawdopodobnie wygaśnie też niemiecki numer, bo zostawiam tylko polski. Wszystkim osobom, które mnie wspierają, bardzo dziękuję za wsparcie finansowe, za wsparcie choćby nawet mailowe, gdzie łapane są kontakty i te osoby się deklarują, że po moim przyjeździe będziemy mogli zacząć współpracę w różnych aspektach, bo nawet w aspektach nie tylko mechanicznych, nie tylko w kwestii budowlanych, także jest naprawdę bardzo duży odzew. Dziękuję wszystkim. Zapraszam też nowe osoby do wsparcia mnie w taki czy inny sposób. Jakby na razie sto procent wszystkich pomocy, które niesiecie mi, przekazuję na budowę warsztatu i na rozwój warsztatu w Polsce, dlatego że naprawdę potrzebne, potrzebne są tam spore środki. Oczywiście będę aktualizował temat, jak to dalej będzie wyglądało oczywiście w moim życiu. Obiecuję Wam jedno, nie porzucę mechaniki i dalej będę się zajmował tą mechaniką. A szkoda byłoby po prostu zaprzepaścić to, co do tej pory w tej mechanice uzyskałem, więc będę chciał dalej kontynuować to dzieło, które widzicie na kanale. Na kanale będą też oczywiście zmiany. Tak jak mówię, zmiany będą na pewno w możliwościach wsparcia mnie, bo niektóre rzeczy, tak jak zrzutka wygaśnie, tak jak na przykład niemiecki numer wygaśnie za jakiś czas, ale wszystko w swoim czasie będziecie informowani. Tak samo temat przeprowadzki Niemcy-Polska też będzie aktualizowany już na bieżąco.
gdzie będą podane daty, kiedy zjeżdżam, a tak naprawdę kiedy też, kiedy też e, zaczynam jakby pracę nad waszymi e, pojazdami. Są osoby, które czekają na mnie, są osoby, które już się deklarują, że będę miał co robić z, jego, z ich, z, jakby z waszymi autami, o, powiem tak, jakby z waszymi autami, więc na razie trzeba się po prostu wstrzymać. Te osoby czekają grzecznie, bo to są naprawy, które mogą czekać. Te osoby, które nie mogą czekać, no niestety e, muszą, muszą na razie naprawić te auta gdzieś indziej. Ja, tak jak mówię, na tą chwilę sto procent swoich możliwości wrzucam tylko w to, żeby warsztat powstał. Mniejszy lub większy, ale żebym mógł zacząć po prostu generować, generować dochód już w Polsce. Dużo tematów trzeba pozamykać i to nie jest takie proste po tylu latach odwrócić się na nodze i wyjechać, bo jakby za mną się nie tylko ciągnie bagaż doświadczeń. Osoby, które są bliżej jakby ze mną w kontakcie, to wiedzą, o co chodzi. I nie chciałbym nikomu wy, wy, e, nie chciałbym nikomu wyrządzić krzywdy, że się odwrócę na nodze i wyjdę, e, wyjadę z tego kraju. Wszystkie tematy należy pozamykać zgodnie z zasadami i jakby zgodnie z kulturą, a cała reszta będzie aktualizowana w kolejnych nowych odcinkach, także zapraszam nowe osoby do wsparcia. Na wszystkie możliwości oczywiście w opisie. Dziękuję za te osoby, które już są i mnie wspierają. Gwarantuję Wam, że wszystkie fundusze przeznaczam na razie na budowę i na rozwój warsztatu, a później będę dalej aktualizował temat, co się dalej dzieje z tymi możliwościami wsparcia. Także dziękuję ślicznie i, ko-, i czekamy na kolejny challenge. Pozdrawiam.